Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku Zagrajmy w Papers, Please, dokładnie tak, ja jestem oczywiście KusarzPL yy, i witam Was w dokumenty poproszę, papiery poproszę i tak dalej. Więc może bez zbędnego przedłużania zaczynamy sobie tryb fabularny. Ja już sobie tutaj próbowałem, yy, wiecie, zapoznać się z gierką i tak dalej, więc lecimy. Generalnie jest... Gratulacje! Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakład zakładowej. Okej. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Okej. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim, wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C osiem. Okej. Niech żyje Arstocz, niech żyje Arstoczka. Arstoczka, okej. Nareszcie otwarto przejście graniczne e, w tym, okej. dwudziestego trzeciego października osiemdziesiąty drugi rocznik, okej. Dobra, lecimy. Eee, podbijajcie wizyty wjazdowe w paszporcie z granice mogą przekroczyć wyłącznie obywatele Arstoczki. Okej, dobra. To lecimy, tylko może ja sobie muzykę ściszę. A, okej, ona jest minimalnie. Dobra, także lecimy. Yy... Paradizna, paradizna się zgadza. Pyk, lecimy. Data się zgadza, osiemdziesiąty czwarty, okej. Okej. Myślę, że tą książkę sobie tutaj położymy, bo ona nam się mega przyda dzisiaj. Dzisiaj tylko wpuszczamy Arstoczkę, ok. Dokumenty poproszę. Oj, widzę, że już tutaj jest zły, zła ten. Dziękuję bardzo, do widzenia. Wpuszczam tylko dzisiaj Arstoczkę, obywateli Arstoczki. Jest to tylko niestety taki wymóg. Niestety, jutro może będzie inaczej. Niestety dzisiaj jest tak, jak ja ustalam zasady. Proszę, widzę, że się już nie zgadza. Pyk. Nie było warto czekać osiem godzin, niewiarygodne, idź do diabła. Spoko. Następnego osobnika poprosimy oczywiście następny. Paradizna, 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 pyk. Yy, proszę bardzo, wschodnia Grecja, osiemdziesiąt trzeci jedenasty, zgadza się, pyk. Pierwszy dzień jest taki, wiecie, najważniejszy, żeby sobie tutaj zarobić, wy, zrobić dobrą normę robotniczą. Okej. Ten cały punkt kontrolny to jakaś pomyłka, okej. Czyli takie, takie rzeczy się tutaj dzieją, okej. Dobra. Proszę dokumenty, widzę, że już się nie zgadza, więc niestety pyk. Ok, mamy już sześć osób obsłużonych, ok. Dokumenty proszę. osiemdziesiąty czwarty Paradizna, zgadza się. Ok, pięknie, ładnie, wszystko się tutaj zgadza. Proszę, Papers, please, widzę, że się już nie zgadza, więc dziękuję, do widzenia. Żegnam, żegnam. Dzisiaj tylko Arstoczka. Widzę, że tutaj się zgadza, osiemdziesiąty czwarty Paradizna, zgadza się, ok. Pięknie, ładnie. Proszę dokumenty, widzę, że się już nie zgadza. Pyk. Dobra. Halo, proszę następnego gościa.
Witam serdecznie, niestety przykro mi, pana nie wpuszczę. Dobra, mamy już jedenaście osób, mam nadzieję, że nam się uda około czternastu zrobić. Proszę dokumenty, proszę, Overworner osiemdziesiąt cztery, zgadza się. Czy zdążę jeszcze dwie osoby zrobić? Paradizna osiemdziesiąt trzy, zgadza się. Dziękuję bardzo. Trzeba tutaj parę razy klikać, żeby dwa razy kliknąć, żeby oni tutaj, wiecie. Dobra, y, szybko dokumenty. Widzę, że się nie zgadza, dziękuję bardzo. Dobra, zrobię piętnastą osobę, super, nice. Proszę dokumenty, widzę, że się nie zgadza, dziękuję. Czy zdążę jeszcze jedną osobę? Zdążę, halo? Tak, zdążymy, zdążymy piętnastą, szesnastą osobę zrobić, super. Oj, czyli nie zdążyliśmy jednak, okej. Zarządzajcie swoimi wydatkami dokonując wyborów poniżej. Ok, to będzie taki odcinek, wiecie, pilotażowy, w którym ja wam pokażę, jak gierka działa i czy oczywiście wam się spodoba. Myślę, że nie potrzebują. Żona ok, syn ok, teściowa ok, wujek ok. Dobra, idziemy spać i lecimy dzień kolejny. Ekonomiści wróżą wzrost, dobre prognozy dla wymiarów to ok. Przejście graniczne w Gresni wielkim sukcesem. No wiadomo. Ok. Lecimy dzień drugi, widzowie. To jest tak, inspektorze, od dziś cudzoziemcy z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Na waszym stanowisku pracy zainstalowano narzędzie do prowadzenia dochodzeń. Ok. Sprawdzajcie uważnie wszystkie informacje podane w paszporcie. W razie jakiejkolwiek niezgodności odmawiajcie wizy. Ok. Yy... Dobra, ale cudzoziemcy z ważnym paszportem. Dobra, myślę, że dzisiaj nam się przydadzą, yy, przydadzą nam się dzisiaj ten, mapa regionów, proszę bardzo. Dobra, yy, więc lecimy. Proszę dokumenty, yy, wiza wjazdowa, yy, ale halo, gdzie tutaj pan ma paszport? Yy, halo, halo, yy, podstawowe zasady. A dane zgodne, okej. Brakując, dobra. Yy, ty jesteś Republia, Republia, Republia. Yy, <clears throat> Republia, tutaj się zgadza, osiemdziesiąt czwarty. True Glorian zgadza się, dziękuję bardzo. Zapraszam tutaj oczywiście kolejną osobę. Tych dokumentów nam będzie coraz bardziej przybywało, więc ty jesteś z Antegrii. osiemdziesiąty drugi, dziesiąty, dwudziesty ósmy. Oj, już widzę, że tutaj się chyba data nie zgadza. Dokładnie. To musi być błąd w wydruku. No, mi się wydaje, że to po prostu jest yy, wygaśnięty dowód, więc... Wygaśnięta wiza, więc niestety nie mogę cię wpuścić. Dobra, zapraszam kolejną osobę. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Dokumenty proszę. Widzę, że Arstotzka, osiemdziesiąt czwarty, Wschodnia Gresni się zgadza, proszę bardzo.
Dobra, zobaczymy. Oj! O nie, nie sprawdziłem podstawowej rzeczy. Okej, on się zgadza. Wschodnia Grestin, osiemdziesiąt trzeci, proszę bardzo. Dobra. No jedno upomnienie. Ty jesteś z importu. Ale halo, halo. Proszę mi powiedzieć, gdzie... Paradizna. Oj, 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 widzę, że tutaj niestety ma paradizna, ale jest z imporu, więc sorki, ale niestety nie mogę cię wpuścić, ponieważ nie masz, masz pochodzenie arstockie, ale masz inny paszport. Proszę następną osobę. Arstoczka, osiemdziesiąty czwarty, wygląd się zgadza, overwolnor się zgadza, pyk. No, aha, dziwka przyszła do nas, spoko. Halo, proszę następną osobę. Ty jesteś z, z, z Zjednoczona Federacja, okej. Okay. Great Rapid się zgadza, data się zgadza, więc ja cię mogę wpuścić. Oj ty! Imigrant. Rzuca granat, ty. O kurde. No i takie rzeczy dzieją się właśnie w Arstoczce, więc... Więc niestety... <clears throat> Dokładnie. Wygląda na to, że wasz syn potrzebuje leków, okej. Okay. Dobra, no, możemy iść spać, dobra. Ruch na granicy wstrzymany, więcej strażników zwiększa skrupulatność. Terroryści uderzają w Grestin, okej. <clears throat> Okay. Więc mamy dwudziestego piątego listopada, okej. Oczywiście więcej strażników tutaj mamy. E, pojawiły się regulacje dotyczące wydarzenia wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu, okej. Cudzoziemcy, dobra. To dzisiaj myślę, że nam się przydadzą bardziej zasady chyba. Wiza wjazdowa, ty jesteś z Obristanu, Obristanu, Obristan. Yy... Skal zgadza się. Proszę im pokazać tutaj kwit wjazdu. jedenasty dwudziesty piąty osiemdziesiąty drugi. Zgadza się. Dobra, więc ja myślę, że mogę cię wpuścić. Nie mam tutaj, widzicie, żadnych podstaw, żeby go tutaj nie wpuścić. Dokumenty proszę. Ty jesteś z Integri, okej. Integria, Glorian się zgadza. Eee, osiemdziesiąt trzeci zgadza się. Ale halo, halo, proszę mi powiedzieć, gdzie pani tutaj ma e, No właśnie, gdzie pani ma kwit wjazdu? O, jednak się znalazł, okej. dwudziesty piąty jedenasty, zgadza się. Proszę bardzo. Super. Dobra. Dokumenty proszę. Yy, kwit wjazdu dwudziesty piąty jedenasty się zgadza. Yy, okej, kolejna dziwka. Enkyo. Yy, w importu było Enkyo, czy nie było Enkyo? Import Enkyo zgadza się, więc ja tutaj oczywiście data się zgadza, dwudziesty trzeci, pięknie, proszę bardzo. Okej. Kolejna osoba, zapraszam serdecznie. Dokumenty proszę. I tutaj pani ma co? Pani ma Kolechia, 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 pięknie. Jurko City się zgadza, to się zgadza. Yy, dwudziesty piąty. Oj, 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 ja tutaj widzę niestety niezgodność. Przykro mi bardzo. Więc dziękuję, do widzenia. Niestety, ale twoja wiza się nie... Twój, twój kwit stracił ważność, jest on na inny dzień, więc spóźniłeś się troszkę. Yy, dobra. Yy, dwudziesty piąty jedenasty, osiemdziesiąty drugi się zgadza. Yy, ty jesteś z Republii, Boston tutaj się zgadza. Yy, więc ja tutaj ci wbijam wizę, że możesz przejechać oczywiście. Oczywiście kolejną osobę mamy, szóstą osobę robimy. Trochę wolno, no ale wiadomo, trzeba wszystko dokładnie sprawdzić. Pyk. dwudziesty. O, i ja już tutaj widzę, że się na przykład to nie zgadza. Dziękuję bardzo. Następny, proszę. Paper please, dokładnie. dwudziesty piąty jedenasty, zgadza się. Ty jesteś z Imporu. Impor yy, Corissa City. O, to tutaj się nie zgadza. Dziękuję bardzo, do widzenia. Mimo że wiza się zgadza, to nie zgadza się miasto wydania. Także niestety, my tutaj wszystko sprawdzamy dokładnie, nie ma tutaj dokumenty, proszę. Aha, właśnie, podstawowe zasady. Gdzie macie paszport? Paszport? Prawda? No niestety nie trzeba. No dobra, rozumiem. No to dziękuję bardzo, do widzenia. Bardzo miła osoba, powiem wam szczerze. Dobra, kolejna osoba, halo, halo.
Proszę dokumenty. dwudziesty piąty jedenasty się zgadza. Tutaj się zgadza. Ty jesteś z Zjednoczona tutaj Federacja. Great Rapid się zgadza. Proszę bardzo. Ja nie mam podstaw, żeby ciebie tutaj nie wpuścić. Nie sprawdziłem cię tylko z wyglądu, ale mam nadzieję, że nie będzie upomnienia. Dokładnie. Dokumenty proszę. Pyk. dwudziesty piąty jedenasty się zgadza. E, pyk. Ty jesteś z Integri. E, Antegria. Glorian zgadza się. Proszę bardzo. Wygląd. Halo, wygląd. Coś mi się nie zgadza tutaj. No właśnie. Czas nie uprzedzony do składu. Ojej, bardzo mi przykro, ale niestety nie mogę cię tutaj wpuścić. Dokładnie. Nie mogę cię tutaj przykro mi wpuścić. Mimo że ci wcześniej podbiłem, to niestety. Proszę dokumenty. Yy, ale halo, gdzie ty masz tutaj podstawowe zasady? Yy, pyk. No właśnie, nie masz tutaj kwitu wjazdu. Nie mam, no to bardzo mi przykro, ale niestety nie mogę cię przepuścić, ponieważ potrzebuję twój kwit wjazdu. Dobra. Dokumenty proszę. Pyk. dwudziesty piąty jedenasty się zgadza. E, tu się zgadza. Ty jesteś z Imporu. Enkio zgadza się. Wygląd też się zgadza, więc proszę cię bardzo. E, witamy w Arstoczce oczywiście. Halo, halo, następna osoba. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, pięknie, udało się. Mamy kolejną osobę. E, ty jesteś z Arstoczki, Wschodnia Grostin. E, proszę cię bardzo, oczywiście tutaj cię wpuszczam. Dobra, zdążę jeszcze czternastą osobę obsłużyć, więc jest super. Dzień dobry, witam cię serdecznie. Ty jesteś z Import dwudziesty piąty. No i przykro mi bardzo, nie mogę cię wpuścić, ponieważ nie zgadza się tutaj twoja mm, data. Czy zdążę jeszcze jedną osobę? Zdążę jeszcze jedną osobę. Ok, mam piętnaście osób super zrobionych. Ok, ty jesteś Overhonor dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąty trzeci, zgadza się, więc nie mogę ciebie tutaj nie wpuścić. Proszę cię bardzo. Mam piętnaście osób widzowie zrobionych, więc jest super. Ok, tutaj nie będziemy nic robić. Także co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Strzelcie oczywiście lajka pod tym filmem i widzimy się w kolejnym odcinku z Papers, Please. Także dzięki, trzymajcie się i elo elo.